Cześć, tu Michał. Do czego służy Master Tempo? Funkcja, którą możesz znaleźć naprawdę w wielu urządzeniach różnych marek i różnych firm. W odtwarzaczach CD DJ-skich, w kontrolerach i w jakichś w ogóle innych DJ-sko podobnych urządzonkach. Zatem jeśli spotkałeś się z tą funkcją Master Tempo i nie wiesz, do czego ona służy, to dzisiaj przedstawię Ci na przykładzie, jak to właśnie wygląda. Chwilę wprowadzenia. W ogóle, co to jest Master Tempo i do czego służy, to tak naprawdę w jednym zdaniu, żeby tutaj się jakoś, nie wiem, nie rozgadywać i nie tworzyć z tego jakiegoś elaboratu, bo to nie ma, nic nie wniesie w Twojej, że tak powiem, karierze DJ-a, a potrzebujesz wiedzieć jedno, że Master Tempo to funkcja, która przy zmianie tempa, znaczy, gdy masz ją włączoną, to przy zmianie tempa utwór nie zmienia tonacji. Co to oznacza? Czyli brzmi naturalnie. Jeśli chcesz zmiksować ze sobą dwa utwory, jeden jest prędkości 130 uderzeń na minutę, a drugi dla przykładu jest 140 uderzeń na minutę, no to jeśli ten 140 zwolnisz do 130 lub ten ze 130 przyspieszysz do 140, żeby były oba na tej samym, że tak powiem, w tej samej prędkości, no to one będą brzmieć nienaturalnie. Jeśli będziesz utwór przyspieszać, to będzie takie, jakbyś naprawdę przewijał na szybko, na przykład w ogóle wokal się zmieni, co zaraz zademonstruję Ci na przykładzie, czyli z normalnego głosu nagle on będzie jakby jakaś, wiesz, wiewiórka <laughs> w filmie czy tam w bajce Alvin i wiewiórki. No to to jest, jak będziesz przyspieszać bez włączonej funkcji Master Tempo, a jak będziesz zwalniać, to będzie takie slow. No i w zależności, znaczy bez względu na to, jaki utwór będziesz przyspieszać lub zwalniać, to on będzie właśnie brzmieć nienaturalnie. Także Master Tempo służy do płynnego wyrównywania prędkości utworów. No jako DJ będziesz miksować muzykę, zatem będziesz potrzebować zmieniać prędkości utworów. Rzadko zdarza się, że cały czas grasz na oryginalnej prędkości utworu, czyli że nic nie zmieniasz. Z reguły są to zmiany, no nawet potrafią być do 5-10%. Ja Ci już niejednokrotnie mówiłem, że według mnie między 2 a 3% jest ok dobieranie utworów, czyli jeśli masz utwór na 130 uderzeń na minutę, to dobierz do niego utwór plus minus 2 do 3% innej prędkości, bo tak jak powiedziałem na początku, jeśli byś chciał zgrywać 130 uderzeń na minutę z utworem 140 uderzeń na minutę, to owszem, ty to zgrasz, ustawisz. Gdzieś tam po środku może się spotkasz z tymi prędkościami, ale te utwory będą no, nie do końca brzmieć naturalnie. No i właśnie bez funkcji Master Tempo ustawisz te prędkości tak samo na tych samych poziomach, ale to nie będzie brzmieć naturalnie. I już przechodzę od razu do przykładu, żeby Ci to zademonstrować. Czyli puszczę Ci tutaj utwór, który jest bez funkcji Master Tempo i jest na po prostu oryginalna prędkość, czyli 0%, nic tutaj nie zmieniam, zatem wysłuchaj.
Every time I look at you,
Tak brzmi oryginalny utwór. A teraz przyspieszam go bez master tempo.
all these dreams become so true.
Wokal normalnie się zdeformował, zmieniła się tonacja, całkiem brzmi ten utwór inaczej, a teraz zwolnię.
What was then is gone, let it start from.
W ogóle jakby jakiś facet zaczął śpiewać teraz, także z takiego normalnego wokalu to jest oryginalnie znowu.
You ready for me? Are we ready to?
Prawie jak Edyta Górniak. Zatem to było właśnie bez master tempo. Jak przyspieszyłem drastycznie utwór, no to znaczy zwiększyłem jego prędkość, no to ten wokal zniekształca się do tego poziomu, że zaczyna brzmieć jak jakaś wiewiórka z bajki Alvin i Wiewiórki, a z kolei jak zwalniam, to nawet widzisz z pięknego kobiecego głosu w oryginale prawie jak Edyta Górniak, to po zwolnieniu to zaczęło brzmieć jak jakiś naprawdę Joe Cocker, normalnie jak męski głos. Zatem to było przy wyłączonej funkcji Master Tempo. Teraz włączam funkcję Master Tempo i dla przykładu zrobię takie same wahania prędkości, czyli ja to zrobiłem tak na 5% dałem więcej, bez Master Tempo to widziałeś, jak to się rozjechało i dałem 5% mniej od oryginalnej, od zera i wtedy to normalnie z kobiecego głosu się zmieniło prawie że w męski. I teraz zrobię takie same manewry na takim samym kawałku, w tym samym kawałku utworu. Dla porównania zobaczysz, jak to właśnie będzie brzmieć z funkcją Master Tempo. Zatem włączona funkcja Master Tempo, startujemy utwór na powiedzmy oryginalnym poziomie prędkości i przyspieszamy. Oryginalny.
Every time I look at you,
Przyspieszam 5%. Przyspieszony.
all these dreams become so true.
Wokal się nic nie zmienił, owszem, beat szybciej uderza, no i zwalniam.
What was then is gone, let it start from.
Wokal nic się nie zmienił, no ewentualnie troszeczkę minimalnie, niezauważalnie się zwolnił, no i beat oczywiście się zwolnił, no bo zmniejszyłem prędkość, ale no ten utwór nie zniekształcił się tak, jak jest to w przypadku, gdy funkcja Master Tempo jest wyłączona. Zatem podsumowując, po co Ci funkcja Master Tempo? Jeśli masz w swojej konsolecie, w swoim kontrolerze, w odtwarzaczu DJ-skim Master Tempo, to zalecam Ci go używać, ponieważ jeśli będziesz miksować utwory, to dzięki temu, dzięki włączonej funkcji Master Tempo będzie płynnie wyrównywana prędkość. Zatem służy do płynnego wyrównania prędkości to jedno i podczas zmiany prędkości, czyli jeśli przyspieszasz lub zwalniasz, to przy zmianie tempa utwór nie zmienia tonacji, co jest według mnie bardzo ważne i kluczowe przy tworzeniu atrakcyjnych miksów, bo gdy będziesz miksować bez funkcji Master Tempo, to te utwory będą się tak rozjeżdżać i brzmieć nienaturalnie, że słuchacz wychwyci automatycznie na parkiecie. A jeśli w ogóle Zmiksujesz ulubiony utwór kogoś bez funkcji master tempo, czyli na przykład go tak przyspieszysz, że on się przestanie brzmieć naturalnie, rozjedzie się to słuchacz jeszcze nie dość, że wychwyci, że ty coś tam pomieszałeś, osoba, która się bawi na twojej imprezie, ale będzie zniesmaczona, bo powie, coś ty chłopie zrobił z moim ulubionym kawałkiem. Przyjdzie do ciebie i powie do ciebie, to jest profanacja muzyki. Dlaczego ty tak zniszczyłeś mój kawałek ulubiony? Bo on zna oryginalne na przykład tempo, bo słucha to u siebie w domu na jakimś odtwarzaczu, być może słucha z winyla albo w radio w samochodzie. Dlatego zalecam stosować funkcję Master Tempo i jeśli będziesz ją mieć włączoną, to twoje miksy będą brzmieć naprawdę atrakcyjnie, to jedno. Osoba bawiąca się na twojej imprezie, czyli słuchacz, w ogóle się nie połapie, w którym momencie, który ty miksujesz utwór i na jaki w ogóle ludzie nie wiedzą, w jakiej ty prędkości grasz, ale znają, mają niekiedy zakodowane w głowie, jak ten utwór brzmi oryginalnie, czyli z oryginalną prędkością, no bo jak odtwarzają go gdzieś na przykład w radio, czy w telewizji, czy w reklamie, no to ten utwór jest niezmodyfikowany, ani przyspieszony, ani zwolniony, on jest po prostu w oryginalnej prędkości, tak? I jak ty będziesz miksować, no to trudno jest, aby mieć tak dobrane utwory. Owszem, da się tak, ale jeśli będziesz występować, że tak powiem, spontanicznie, nie będziesz się przygotować przed występem, to nie będziesz w stanie dobrać sobie tak utworów. Owszem, możesz miksować według klucza, ale to teraz nie o to chodzi, że możesz oczywiście dobierać sobie nagrania i sortować i filtrować po prędkościach i dobierać, ale to nie teraz o tym mowa. Mowa o tym teraz, jak na przykład po prostu grasz spontanicznie, nie masz żadnych playlist, nie masz żadnych record boxów, nie będziesz mógł sobie filtrować żadnych utworów, tylko bierzesz spontanicznie utwór A, utwór B, zgrywasz je na tą samą prędkość i niekiedy musisz je bardzo mocno zwolnić albo bardzo mocno przyspieszyć, to dzięki funkcji Master Tempo, przy włączonej funkcji Master Tempo, to przy zmianie tempa utworów nie zmieni się ta tonacja w znaczący sposób, taki, że ktoś w ogóle w zauważalny sposób. Owszem, beat będzie szybciej albo wolniej uderzać, no ale w końcu ty go zwalniasz albo przyspieszasz, żeby go zgrać do następnego utworu, ale nie będzie to tak rozjechane, to nie będzie to takie brzmieć, to wszystko będzie brzmieć naturalnie przy włączonej funkcji Master Tempo. Zatem podsumowując, funkcja Master Tempo służy do płynnego wyrównywania prędkości i przy zmianie tempa utwór nie zmienia tonacji, zatem polecam Ci stosować tą funkcję i tworzyć miksy właśnie z włączoną funkcją Master Tempo. Powodzenia przy tworzeniu swoich setów, podczas Twoich występów, podczas miksowania i aby to wszystko profesjonalnie brzmiało, to miksuj muzykę z włączoną funkcją Master Tempo. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!